Zapraszam wszystkie dzieci. Chodźcie, chodźcie, kochane dzieci. Bardzo się cieszę, że jesteście, że dzisiaj dotarliście na mszę świętą. I już na sam początek pragnę powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia mówi o trzech sercach. Trzy serca. Dlatego ja przyniosłem na te kazanie, na to kazanie trzy serca. Słucham? Słucham?
Jedno.
I znaczy co jedno?
Serce.
Ale trzy serca. Przecież mówiłem, że dzisiaj bohaterami Ewangelii są trzy serca. A, rozumiem. To znaczy, że no tak, przyniosłem jedno serce. Ale uwaga, wasza koleżanka ma oczy, które patrzą przez to, co nic nie widać i widzi więcej. I ona nam zaraz powie, co widzi. Uwaga.
Jeszcze są y, tam dwa pudełka w środku.
Tak myślisz? Poproszę trzy osoby do pomocy. One, two, three. Zapraszam do góry. Jeszcze będą potrzebni te trzy osoby. Chodźcie, i ciebie poproszę. Wyżej, wyżej. A właściwie to nawet jeszcze wyżej pójdziemy, bo pójdziemy tutaj. Chodźcie ze mną. O. To prawda. Jedno serce? Jedno serce. Niby to jest opakowanie, ale ja chcę powiedzieć, że to jest serce, oczywiście no nieprawdziwe, ale serce Pana Boga. Kto może być w sercu Pana Boga? Proszę bardzo. Dziewczynka powiedziała, ja. Czy ma rację? Tak, oczywiście, że ma rację. Kto może być w sercu Boga?
Miłość.
Miłość na pewno. Dziewczyny to zawsze mają dobre skojarzenia.
Każdy człowiek.
Każdy człowiek. Dobrze. A więc skoro mamy tutaj e, chłopca, to niech on teraz otworzy serce Boga i co się okazuje, dziewczynki?
Jedno i drugie. Mamy więc w sercu Boga, podnosimy wysoko wszystkie serca, mamy w sercu Boga jeszcze dwa serca. Ale mniejsze, no tak, no bo serce Pana Boga jest, pomieścić musi wszystkich ludzi, których kocha. Jest tak jedno większe i dwa mniejsze. I moi kochani, chcemy się przyjrzeć teraz tym dwom sercom. Ewangelia, mówiłem, mówi o sercu Boga i o sercu dwóch ludzi. Pamiętacie, jak nazywa ich Pan Jezus? Kto był bohaterem tej dzisiejszej Ewangelii? Jeden to był kto? No?
Celnik.
Celnik, a drugi na literkę F. Fa, fa. Proszę bardzo. Nie Fabian, nie. To nie Fabian.
Faeusz.
Faryzeusz, tak, bardzo dobrze. Czyli mamy tak, serce Boga, w którego sercu są wszystkie inne serca, moje, twoje i wszystkich innych, ale jest też w sercu Boga serce faryzeusza i serce celnika. To teraz musimy zrobić operację. Kto nie może patrzeć, niech nie patrzy. Bo będzie to operacja na sercu. Zgadzacie się? Ale nie naszym, <laughs> mówi chłopiec, ale nie naszym. No to, to tak, rzeczywiście łatwiej przeżywać operację na czyimś sercu niż na swoim. No się zgadzam z tobą. Uwaga, otwierasz serce Boga. Znaczy serce kogoś. Nie wiemy, czyje to serce. Zaraz się dowiemy. O, coś nam się... Pokaż tę karteczkę. Czyje to serce? Celnika to serce. Dobrze. Czyli skoro tu jest serce celnika, to tu jest serce Faryzeusza. Tak słyszę, Faryzeusza. Nie, nie Faryzeusza, tylko Faryzeusza. Trzy, cztery. Faryzeusza. Co każdego porusza. Zobaczmy, czy to jest serce faryzeusza. Sprawdźmy to. Jest na pewno, jesteś przekonany. Super.
No i patrzymy. Czyje to serce? Uwaga, trzy, cztery. Tak jest. Bardzo dobrze. Serce celnika i serce faryzeusza. I jedno, i drugie było w sercu. Dobrze. To zobaczmy teraz, co każdy z nich ma w sercu. Ale musi być cicho, bo inaczej nie uda nam się usłyszeć. Idę do chłopców, bo oni prowadzą jakąś ożywioną dyskusję między sobą. Ja właśnie przyszedłem do was, bo prowadzicie ożywioną dyskusję i chciałem się dowiedzieć o czym. Tak myślałem. Uwaga, zobaczmy, co jest w sercu faryzeusza. Pierwsza rzecz, pokaż wysoko, modlitwa. Faryzeusz się modli? Tak, jest w pierwszej ławce. Modli się, rączki ma złożone. Znaczy, no, <laughs> dzieci patrzą na pierwszą ławkę. No to was załatwiłem, kochani. Dobrze. No. Mają rączki złożone. Znaczy faryzeusz ma rączki złożone i się modli. Ale jak się modli? Rzucam. Dalej. Następna karteczka. Proszę. Co robi? Dziękuję. O, dziękuję Ci, Panie Boże, że nie jestem jak oszuści, grzesznicy, cudzołożnicy. Post mam dwa razy w tygodniu i płacę dziesięcinę za wszystko, co kupiłem. Post i dziesięcina. Wspaniale się modli? Pomyślcie, zanim odpowiecie. Wspaniale się modli? Dobrze, uwaga, dorośli, teraz patrzymy na dorosłych. Dorośli. Wspaniale się modli faryzeusz. Uuu, a patrzcie, coś innego. Och, jak wspaniale kocham Cię, Panie Boże, ale dobrze, że nie jestem jak Ty wszyscy. Uff, nie lubię. Wspaniale się modli. No i zobaczmy, zobaczmy, co dalej. Teraz będzie na czarno wszystko. Uwaga, co on robi? Krytyka innych. Krytykuje, czyli uważa siebie za kogoś, tak, lepszego niż wszyscy inni. Dalej. Następne. Tak, podnosimy. Jest Samochwała. Jestem najpiękniejszy, najwspanialszy mam ubranko. Ha? Dalej. To jest prawda, dzięki. Być dufnym. Co to jest dufność? Dufny. Co to za słowo w ogóle w tej Ewangelii się znalazło? Dufny. To zobaczmy, może dalej się nam wyjaśni. Co robi jeszcze? Uwaga. Gardzi innymi, czyli jesteś nikim, jesteś zerem, ja jestem najwspanialszy. Dalej. I uwaga, czy odchodzi usprawiedliwiony z tej modlitwy? Czyli nieusprawiedliwiony. Czyli jego modlitwa była beznadziejna. Tak jest, beznadziejna. I czym to się skończyło? Ostatnia karteczka, uwaga. To się wszystko nazywa nie pucha, tylko pycha. Nie pacha, tylko pycha. Człowiek, uwaga, dzieci, ja widzę tu niektórych rozmawiających, widzę przepychające się dziewczynki. Pycha. Co to jest pycha? Pycha, że komuś smakowało jedzenie, tak, no to rzeczywiście pycha, tak, było pycha, ale pycha, moi drodzy, to jest nic innego. Czy mogę? Mogę, <laughs> dziękuję. Pycha to jest nic innego jak uważanie siebie za kogoś lepszego, a wszyscy są gorsi, jestem najmądrzejszy, najwspanialszy, najcudowniejszy. Przechwalam się. Kto tak robi czasami? Ręka do góry. Kto tak robi czasami? A dorośli, proszę bardzo, dzieci, spójrzcie. Czy dorośli robią tak czasami? O, widzę, mąż tutaj ciągnie rękę żony, a żona nie do domu. Nie. Kto wygra? Zaraz zobaczymy, kto wygra. No widzicie, a dorośli, jeszcze raz moje pytanie. Czy jesteśmy tacy czasami jak ten faryzeusz? Ja wam podnoszę rękę, ja wiem, kim jestem, przynajmniej trochę. No widzicie, dobra, teraz spójrzmy, co się dzieje. Tak, wrzucamy, przesuwasz się na środek. A teraz bohaterem serce kogo?
Celnika.
Celnika. Proszę bardzo. Coś, co on robi? Tak. Dalej zobaczmy, jak się modli, bo to jest ważne. Stał z daleka, nie w pierwszej ławce. Pozdrawiam wszystkich na końcu.
Tak. Dalej. Co robi? Oczy ku ziemi. Trzymaj. Czyli, no co to znaczy? No tak mam oczy gdzie? Zadzieram nosa. Mm. A tak mam ku ziemi. Stoję z daleka, oczy ku ziemi. Widzę cię. Dalej. Co robił? Wstydził się, wstydził się, czyli jak ktoś się wstydzi, to zadziera nosa, a jak ktoś się wstydzi, to co robi? Przychodzi i mówi, mamo, wiesz co, ja bardzo przepraszam, ale dzisiaj stłukłem żyrandol, bo grałem w piłkę w przedpokoju. Czyli ma nos w ziemi, nie zadziera nosa. Dalej. Bił się w co? W piersi. Tak, bił się w piersi, nos w ziemię, bił się w piersi, był na końcu, modlił się. I co? Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powtarzamy. Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Mamy pięść? Robimy pięść i bijemy się w swoje piersi, ale nie uderzamy. To nie jest, przepraszam, to nie są goryle, tylko uderzamy się w swoją pierś i naprawdę mówimy: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Teraz dorośli. Boże, miej litość dla mnie grzesznika. I co dalej? Wyszedł usprawiedliwiony czy nie? Usprawiedliwiony. Kochani, czyja modlitwa została przez serce Boga przyjęta? Celnika, bo był pokorny, skruszony. Jak ty narozrabiasz, to jesteś skruszony? Nie, no to ci współczuję, a już twoim rodzicom jeszcze bardziej. Tak. Wtedy biję się w piersi, mówię, mamo, przepraszam, naprawdę nie gniewaj się, czy mi wybaczysz, tato, proszę, proszę, już więcej nie będę, nie będę. Kto tak mówił chociaż raz w życiu? Ręka w górę. A dorośli mówili kiedykolwiek tak do, nie wiem, żony, męża, mamy, taty, tak? Proszę, ręka w górę. Kto, kto się nie wstydzi? Wszyscy tak mówiliśmy. Już więcej nie będę, obiecuję, naprawdę, proszę. Czyli celnik wpadł do serca Boga i wkładamy teraz serca.
Tak? I Pan Bóg czeka na nas zawsze, ale nie możemy być faryzeuszem, lecz celnikiem. Boże, powtarzamy, Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Amen. Ale byliście dzielni, superaśni. Wracamy. Piątka.